Fotowoltaika z Taurona. Z gwarancją jakości i może być ubezpieczona.
Kuba, 45-45, no i w zasadzie co tutaj powiedzieć? Nie jest to wynik, jakiego dzisiaj oczekiwaliście na pewno wy, zawodnicy i też kibice.
No dokładnie tak, tutaj nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie, myślałem, że zwyciężymy. I też tak to wskazywało do któregoś tam biegu, przed nominowanymi było w miarę tam blisko, ale myślałem, że to dowieziemy, no niestety nie udało się. Jest remis i no na pewno nas to nie cieszy nas to, ten remis.
W pewnym momencie ta przewaga wynosiła 10 punktów i chciałem cię zapytać jakby z twojej perspektywy, perspektywy zawodnika. Była przewaga 10-punktowa, nagle Stal zmniejsza to tak naprawdę do zera, czyli do remisu. Co tak na gorąco było powodem? Zmieniający się tor, zmieniające się warunki, czy ciężko to tak naprawdę nazwać i był to po prostu, nie wiem, pech?
Ciężko powiedzieć, po prostu tak się poukładało to spotkanie. Później się bardziej może odczytali ten tor, on się też zmienił, ale też wszystko zależy od pierwszego łuku, jak się ułoży i jakie pola się ma. Pierwsze, trzecie jak mieli, to na pewno lepiej i tutaj no głównie starty i rozegranie pierwszego łuku to było, później dobrze jechali i nie było za bardzo jak minąć, jak jechali dobrze parą.
Chciałem cię też zapytać o twój indywidualny występ. Na pewno jest bardzo duży postęp do dwóch poprzednich meczów. Dzisiaj 6 punktów i 3 bonusy. Jak ty ocenisz swój występ, jak ty się dzisiaj czułeś i czy przede wszystkim jesteś zadowolony?
Czy jestem zadowolony, to tak może nie za bardzo, jest trochę lepiej, ale jeszcze muszę dużo popracować, bo na motorze robię, mi się wydaje, błędy i ten motor jest lepszy niż ja robię punkty, więc jak będę jeszcze lepiej jechał, to poprawię swoją jazdę, będę jeszcze więcej punktów zdobywał.
Kuba, przed nami teraz krótka przerwa, jedziemy do Wrocławia. Bardzo ciężki teren. Wiemy, że drużyna wrocławska wzmocniła się tak naprawdę powrotem Artioma Łaguty. Możemy zajrzeć trochę w przeszłość. Rok temu wygraliśmy tam 2 razy. No cóż nam tak naprawdę pozostaje? Trening i walka o jak najlepszy wynik we Wrocławiu.
Dokładnie, będziemy tam walczyć. No fajny tor to jest też do ścigania, myślę. Rok temu tam udało się wygrać w playoffach, w tym roku mam nadzieję, że również się uda i pojedziemy jak najlepiej potrafimy.
Kuba, wielkie dzięki za dziś i cóż, walczymy dalej.
Dzięki bardzo.
Panie trenerze, długo czekaliśmy na ten mecz, no i niestety kończymy go remisem 45-45. No zdecydowanie nie jest to wynik, jakiego wszyscy oczekiwaliśmy.
No oczywiście dla nas to jest porażka, bo dobrze żeśmy zaczęli, mieliśmy dużą przewagę przed biegami nominowanymi, a co się stało, to do tej chwili nie mogę zrozumieć, że tacy doświadczeni zawodnicy nie potrafią w tym ważnym momencie wygrać wyścig.
Gdybyśmy się tak mieli pokusić o małą analizę tego meczu, początek na remis, potem przegrany bieg młodzieżowy, potem seniorzy zaczęli gonić te punkty, budować przewagę i nagle tak naprawdę w końcowym etapie tego meczu to wszystko gdzieś prysło. Potrafi trener, wiem, że to ciężkie, ale tak na gorąco znaleźć jakiś powód takiego stanu rzeczy?
W końcu to sytuacja na torze się zmieniała, warunki się zmieniały i myślę, że tutaj zawodnicy Stali Gorzów szybciej się dopasowali, natomiast nasi zawodnicy widzieliśmy sami, bo pozycja, które zajęli w 15. wyścigu.
Wiem, że ciężko tak naprawdę teraz podejmować też decyzje na gorąco, ale co uczynić w tym nadchodzącym tygodniu? Treningi, jakieś spotkanie, bo czeka nas bardzo ciężki wyjazd do Wrocławia.
Mamy wnioski, się już nasuwają same i mam już wypisane te wnioski. Za chwilę będę rozmawiał z prezesem, zarządem klubu i będziemy drastycznie trzeba podejść do tej sprawy, bo to żarty żartami, remis remisem, ale to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to dla nas przegrana.
Pamiętaj, że bardzo dziękuję i no cóż, jedziemy w niedzielę do Wrocławia walczyć o jak najlepszy wynik.
Jak najbardziej myślę, że nie będzie źle.